Ahoj, vítám vás zase u nás v obchodě a dneska se podíváme na ručky a vůbec na nějaký takový základní rozdělení, co se kordových a floretových ruček týče.
Cześć, witam Was ponownie w naszym sklepie. Dziś przyjrzymy się rączkom. Przedstawię podstawowy podział dotyczący rączek szpadowych i floretowych.
Takže jak bychom měli vybírat vůbec správně ručku?
A więc jak powinniśmy w ogóle wybierać prawidłową rączkę?
Ručku vždycky vybírejte přímo v rukavici.
Rączkę zawsze wybierajcie już bezpośrednio w rękawicy.
Takže pokud vůbec ještě nemáte žádný floret, žádný floret, žádnou šabli, tak si nejdřív vyberte rukavici, která vám je pohodlná, kterou chcete začít nebo kterou máte, a podle toho si pak vybírat tu velikost.
Jeśli w ogóle jeszcze nie macie żadnej szpady czy floreta lub szabli, to najpierw wybierzcie sobie rękawicę, która jest wygodna, z którą chcecie zacząć.
A dá se to trošku i na našich stránkách najdete,
I na podstawie tego później wybierać odpowiedni rozmiar. Na naszej stronie znajdziecie, jaki rozmiar odpowiada jakiej rękawicy.
jaká velikost vlastně odpovídá jaký rukavici, plus minus, ale protože každý má různě jinak tvarovanou ruku, jinak dlouhý prsty, tak je vždycky dobrý si to vyzkoušet.
Ale ponieważ każdy ma różny kształt ręki, inną długość palców, to zawsze warto jest ją przymierzyć.
Pokud ta vlastně ručka je delší, než my potřebujeme, tak to ještě nevadí, protože se to dá zkrátit, upravit.
Jeśli rączka jest dłuższa niż potrzebujemy, to nie problem, ponieważ można ją skrócić, dopasować.
A důležité je, aby nás netlačilo na malíčku, aby nám to bylo pohodlné při provedení, aby nám to obepínalo co nejvíc tu ručku, aby jsme neměli nikde hodně volného místa a aby stačilo opravdu víc, víc ruček.
Ważne jest, aby nas nie ściskała na małym palcu, aby nam było wygodnie podczas fechtunku, aby obejmowała jak najbardziej tę rączkę, abyśmy nie mieli nigdzie dużo wolnego miejsca.
To třeba proč zatím neprodáváme třeba kompletní sestavený kordy, jenom tak, jako že bychom měli hotový všechno, protože se snažíme každému šermíři dát úplně to nejlepší, co má, co může mít, a aby mu to doopravdy sedělo 100%, tak proto to kompletujeme vlastně díl po dílu, aby jsme ten požadovaný efekt pro šermíře byl maximální.
Należy wypróbować jak najwięcej rączek. To dlatego nie sprzedajemy kompletnie już zmontowanych szpad, ponieważ staramy się zawsze każdemu szermierzowi dopasować dokładnie wymiar, aby mu naprawdę pasowało w 100%. Dlatego kompletujemy właśnie część po części, aby pożądany efekt dla tego szermierza był maksymalny.
Takže úplně na začátek rozdíl pistolový držení a francouzský držení.
A więc zupełnie na początek różnica. Uchwyt pistoletowy i uchwyt francuski.
Pistolový je kratší, ruka obepíná komplet,
Pistoletowy jest krótszy, ręka otacza całość, a więc trzeba użyć trochę więcej siły.
takže je v tom víc síly. Naopak Francouz
Francuski wręcz przeciwnie, potrzebuje jeszcze nakładkę ze względu na wyważenie.
potřebuje ještě i matku kvůli vyvážení a drží se různými způsoby, každý to drží trošku jinak.
Rączkę trzyma się na różne sposoby.
Tam je to držení té zbraně
Każdy trzyma trochę inaczej. Uchwyt tej broni jest luźniejszy, ponieważ właśnie ten uchwyt francuski to umożliwia.
trochu volnější, protože vlastně to francouzský držení to umožňuje.
Na przykład ja używam rączkę All-Star, średnią dwójkę.
Třeba já používám All-Star střední dvojku ručku, a já si brousím hodně horní a spodní část, vlastně trošku aby se mi to líp drželo.
Bardzo mocno szlifuję górną i dolną część. Właśnie ją trochę wyszczuplę, aby lepiej ją się trzymało i zaokrąglę ją.
A zvlášť ještě si udělám zaoblím hrany, aby mi to bylo pohodlnější a třeba mi i vydrží pak díl rukavice, pokud ty hrany nejsou tak tvrdý.
I jeszcze zrobię tak, że zaokrąglę krawędzie, aby była wygodniejsza i możliwe, że wytrzyma mi dłużej rękawica, jeśli te krawędzie nie będą tak twarde, a więc można ją szlifować.
Takže dá se to prostě opracovávat, dá se to brousit.
Dlaczego uchwyty są malowane?
Proč jsou lakované ručky, ty jsou si může někdo na floret protože má rád takovou barvu, ale jsou hlavně určený pro floret kvůli spojování s elektrickou vestou, aby se změnily.
Malowanie przeznaczone jest głównie do floretu, ze względu na łączenie z kamizelką elektryczną, aby ją uziemić. Będzie mi miło, jeśli napiszecie do mnie, z jakiej mojej rady skorzystaliście, co z tego, co przedstawiłem do tej pory, wypróbowaliście i jak wam to pasuje.
Budu rád, když mi napíšete taky nějaký tipy, co jste si s tím zkusili a jak vám to sedí.